Stosownie do przepisu artykułu pięć a ustęp pierwszy ustawy o ubezpieczeniu społecznym rolników, rolnik lub jego domownik, który podlegając ubezpieczeniu społecznemu rolników w pełnym zakresie z mocy ustawy nieprzerwanie przez okres co najmniej trzech lat rozpocznie prowadzenie pozarolniczej działalności gospodarczej lub, lub rozpocznie współpracę przy prowadzeniu tej działalności, podlega nadal temu ubezpieczeniu w KRUS w okresie prowadzenia pozarolniczej działalności gospodarczej lub współpracy przy prowadzeniu tej działalności, jeżeli spełnia następujące warunki. Złoży w kasie oświadczenie o kontynuowaniu tego ubezpieczenia w terminie czternastu dni od dnia rozpoczęcia wykonywania pozarolniczej działalności gospodarczej lub współpracy przy tej działalności, jednocześnie nadal prowadzi działalność rolniczą lub dział specjalny produkcji rolnej, a także nie jest pracownikiem i nie pozostaje w stosunku służbowym, jak również nie ma ustalonego prawa do emerytury lub renty albo do świadczeń z ubezpieczeń społecznych. W przypadku, gdy rolnik lub jego domownik nie spełnia wyżej wymienionych warunków, po rozpoczęciu pozarolniczej działalności gospodarczej lub współpracy przy jej prowadzeniu, ubezpieczenie społeczne rolników w KRUS ustanie, a taka osoba zostanie objęta ubezpieczeniem społecznym w ZUS i w związku z tym będzie opłacała składki do ZUS. Ponadto przepisami określonymi w artykule pięć a ustawy o ubezpieczeniu społecznym rolników uregulowane zostały również inne warunki od spełnienia, których uzależnione jest dalsze podleganie ubezpieczeniu społecznemu rolników przez rolnika lub domownika prowadzącego już pozarolniczą działalność gospodarczą lub współpracę przy prowadzeniu tej działalności. Jest to obowiązek corocznego składania zaświadczenia właściwego naczelnika Urzędu Skarbowego lub oświadczenia o kwocie należnego podatku dochodowego uzyskanego od przychodów z prowadzonej pozarolniczej działalności gospodarczej za poprzedni rok podatkowy w nieprzekraczalnym terminie do dnia trzydziestego pierwszego maja każdego roku podatkowego. Niezachowanie tego terminu złożenia zaświadczenia lub oświadczenia jest równoznaczne z ustaniem ubezpieczenia społecznego rolników z dniem, do którego ten rolnik zobowiązany był złożyć dokument.